Kapustą do długiego przechowywania i do podawania na świeży rynek, podobnie jak kiloton, jest kapusta Kilazol. Jest to kapusta o zdecydowanie okrągłych główkach. Jest możliwość uzyskiwania główek o gramaturze takiej bardzo uśrednionej, 2-2,5 kg. Możliwość jest uzyskiwania główek również 3-kilogramowych. Główek, które Państwo zdecydowanie będziecie mogli przeznaczyć dla zaopatrzenia świeżego rynku i zaopatrzenia świeżego rynku po procesie przechowywania. Przez nas rekomendowany okres nasadzeń to około połowy kwietnia do około połowy maja. Wówczas w takim okresie około 145-150 dni możecie Państwo uzyskać pełne cechy katalogowe tej odpornej na kiłę odmiany do długiego przechowywania. Cechuje taka zwarta struktura, również stosunkowo wyższy nieco niż w innych odmianach ciężar właściwy kapusty i z uwagi na to uzyskujecie Państwo przy mniejszej przestrzeni, jaką zajmuje kapusta w skrzyniopalecie, możliwość przechowania większej ilości kilogramów w swojej przechowalni.